Dobry wieczór, witam Was. Mariusz Uniwersal z tej strony. Sobotni wieczór. E, czas na krótki filmik. Tu wam pokażę w międzyczasie, jak mi się ładnie podniesła moja, moja papryka. Słuchajcie, już jest zimno, już za parę dni możemy spodziewać się przymrozków. Także tutaj ona to spokojnie sobie zimuje. Czekam, aż dojrzeją jeszcze papryki. Tu jest jeszcze kilka praktycznie papryk, e, które gdzieś są jeszcze w formie pączków. Tu jest oświetlenie, tak jak mówiłem, zrobiłem troszeczkę ultrafioletu. To sobie zgasimy, mamy kameralnie, bardzo fajnie. Zobaczymy, czy się uda. Tu mamy paprykę w wodzie, która się lekko złamała. A z tyłu moja habanero. Tak wygląda, ma pączki. Zobaczymy, jak to będzie rosło. Także zapraszam na razie. Na razie chwila pauzy i dalsza część filmu. No i już jestem. Tak wygląda mój korytarzyk, już tutaj przygotowany do zimowania naszych warzyw. Tu widzimy kolejne, kolejne papryki ładnie się podniosły, nabrały troszeczkę blasku. Podlałem je jeszcze biohumusem. To nic, że praktycznie za tydzień może być śnieg, już mamy dwudziestego trzeciego października. No, postanowiłem tak stymulować, żeby jeszcze te papryki jakoś fajnie, fajnie wyglądały. Tu widzimy, o, malutkie papryczki. Zobaczymy, jak to będzie szło. Pomidorki koktajlowe. Nic nie wyrzu-, nie wyrzucamy, staramy się, by to jeszcze ładnie wszystko. Widzimy, on się cały czas prosi. Tutaj jeszcze wilczki. Tutaj jeszcze takie moje biedne geranium. Kot pchnął okno tydzień temu i ten kwiatek połamany leżał paręnaście godzin. Byłem na wyjeździe, uratowałem go, trochę podniosłem, także myślę, że się uda. Też zasiliłem tutaj pomidora biohumusem. Ten nawóz proszku do pomidorów papryk na razie już nie stosuję. A tu widzimy, słuchajcie, jest moje kiwi. A tuż z boku jeszcze, o, muszę dodać trochę ziemi. Też gdzieś tam deszczówka wypłukała, jest, słuchajcie, ogórek. Tu jest jeszcze ogórek. O, a to widzimy przykład ogóra. Tu jeszcze się tutaj zawiązuje. Także myślę, że jak będzie tutaj, o, widzimy wilgoć jest. Tutaj woda nam spływa, w tej chwili mamy stopni, no, jedenaście. Tutaj, gdzie nakręcam teraz film, to będzie około czternaście piętnaście. Także spokojny spoczynek. Kolejna papryczka.
No i tutaj kolejna się wybarwia. To takie, tak powiem, na zasadzie wstępu. E, włączę światło. Słuchajcie, film nie będzie o tym. O, zostałem oświecony. Film nie będzie o, o warzywnictwie. E, słuchajcie, byłem wczoraj, jakiś czas temu już przepaliłem swój piec. Słuchajcie, jest taka drożyzna, materiały energetyczne typu paliwo, węgiel, drewno. Jest tak drogie, że się w pale nie mieści. E, dzisiaj w lokalnym sklepie osiedlowym worek dziewiętnaście pięćdziesiąt. Dwa razy pytałem, czy pani się nie pomyliła. To jest od znanego dużego transport, transportera, że tak powiem, węgla. Pomiędzy Będzinem a Siewierzem. Nie będę dokładnie mówił szczegółów. Taką cenę narzucił, taką mają. No, ja pamiętam jeszcze tydzień temu kupowałem chyba starych zapasów, bo w sklepie sieci Żabka zapłaciłem za też dziesięć kilogram, dziesięciokilogramowy worek, który faktycznie miał dziesięć kilogramów, trzynaście złotych. Tutaj zważyłem ten worek osiem dziewięćset. Nie wiem, jak oni to pakują, czy objętościowo, czy wagowo. Być może ten węgiel jest mokry. Poleży pół roku na magazynie, staje się suchy i, i po prostu te worki już nie ważą po dziesięć kilo. Ale to już nieważne. Zawsze każdy gdzieś tam na wadze ciulał, ciula i będzie ciulać nas, także no, tak jak mówię, to nie jest problem, ale chodzi o to, że podrożał węgiel o pięć sześć złotych na worku. Na worku, słuchajcie, ja nie wiem w tej chwili, ile kosztuje tona węgla. Materiały budowlane, kuzyn się buduje, drewno, legary, krokwie. Wszystko, gips, cement, zaprawy, farby, kleje. Na razie baterie jeszcze, zapalniczki nie podrożały do góry. Benzyna pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, diesel sześć złotych pięć groszy, pięć dziewięćdziesiąt pięć. Ludzie, ja rozumiem, że jest inflacja, ale to mniej więcej, no, traci pieniądz na wartości, jest drożyzna. Ale nie to, co się dzieje teraz. Bo ja rozumiem, że jest jakiś kryzys typu susza była lub powódź, truskawki drogie, nieurodzaj, jak zwykle ogrodnicy i wszyscy, co prowadzą jakieś działalności w tym kierunku, narzekają. Okej, dobra, pietruszka, była kiedyś afera z pietruszką, pietruszka kosztowała po trzydzieści złotych kilogram. Było kiedyś z nabiałem, kostka masa kosztowała dziewięć złotych, już to pospadało. Były takie sytuacje, ale to były na wybranych produktach.
Teraz zauważcie, że wszystko drożeje do góry, wszystko drożeje do góry. Płace też po cichu dźwigają. Od stycznia będzie najniższa krajowa ma iść jeszcze do góry o sto dziewięćdziesiąt złotych, bo jest tak zwana kwota od podatku wolna, czyli do pewnego pułapu pracodawca ma prawo dać za ten podatek, czy jakąś tam kwotę, ma to doliczyć do netto, do paska nam do ręki. No ale słuchajcie, no dobra, to będzie w styczniu. Mamy już października, te ceny jak poszybują jeszcze do góry? Ja nie wiem. Cukier też podrożał, no czterdzieści groszy na, na kilogramie. Jajka już nie powiem, inne rzeczy, po prostu włos się na głowie. Słuchajcie, dlatego dzisiejszy temat, który chcę poświęcić, na pewno jak macie możliwość, przeszukujcie jeszcze stare składy, przeszukujcie stare mm, sklepy, gdzie mają jeszcze zeszłoroczny magazyn, mają stany magazynowe na węgiel, drewno, opał. Kupujcie to jeszcze. Naprawdę, jak macie teraz, nie wiem, trzysta czterysta złotych luźnych pieniędzy, kupcie sobie te pół tony węgla lub przywieźcie sobie w workach, gdzieś na wózeczku, naprawdę z tych żabek, czy tych takich sklepików takich, gdzie nie ma być węgla, a jest, bo właśnie rzucają. W sklepach, składach budowlanych naprawdę to jest bardzo drogie. Ale jeszcze stare, zeszłoroczne zapasy, jeszcze tak mówię, nawet cukru, mąki, węgla, drewna jeszcze idzie dostać, ale to jest ostatni dzwonek. Zobaczcie, teraz mamy prognozę pogody, jaka jest. pięć sześć stopni w nocy, siedem w dzień, trzynaście, czternaście, osiemnaście w polotach, słuchajcie, ale za tydzień na wszystkich zmarłych, wszystkich świętych będzie już, może być minus sześć, możemy się obudzić rano i będzie biało. I wtedy pójdziemy do sklepu szukać węgla. Wtedy będzie za późno. Bo jak jest popyt na coś, to podaż też pójdzie do góry, to jest prawo rynku. Nie ma zainteresowania ceną, ale jak zainteresowanie, no to trzeba zarobić, tak? Więc naprawdę kupujcie. I podobnie ze wszystkim. Ceny złomu też poszły jeszcze w górę. Ja film robiłem tydzień temu, że może spaść miedź. Dla niepoznaki miedź poszła do góry jeszcze. Mówimy o sorcie tym najwyższym, czyli Milbera. Poszła jeszcze o dwa trzy złote w skupach lokalnych małych. trzy cztery złote w skupach większych. Jest w tej chwili w tych większych skupach na poziomie prawie czterdziestu złotych. trzydzieści siedem trzydzieści osiem złotych za kilogram. W skupach lokalnych trzydzieści dwa złote za miedź Milbera świecąca. Podobnie z mosiądzem około dwudziestu złotych, w lokalnych skupach siedemnaście. Naprawdę sprzedajmy jak mamy. Nie trzymajmy tego. Jeżeli chcemy coś spieniężyć, na przykład na ten węgiel czy na coś, to te pieniądze mądrze wydajmy. Sprzedajmy co jest, bo nie wiadomo co będzie za tydzień, dwa, trzy. Też spekulacje w internecie, analiza rynków, surowce do góry spadają. Sami nie wiedzą. Nikt tego nie wie. Ja przypuszczam z pewnych źródeł, mogę, mogę się jedynie domyślać, jaki może być scenariusz na najbliższe tygodnie i miesiące.
Z tego, co zapowiedzieli, na cmentarze będą otwarte, nie będzie na wszystkich świętych zamykane, nawet mimo, że jest pięć tysięcy zakażeń, nic o tym nie mówią. Gdzieś tam już te tematy pomału wychodzą, teraz inne wychodzą na, na światło dzienne. Szanowni Państwo, ach, łyk piwa. To nie jest tak, że ja tam straszę, że jakieś tam robię rzeczy. Po prostu staram się logicznie myśleć. Zrobię jeszcze jeden film, bo dość często, nie wiem czy zauważyliście, słychać syreny alarmowe. Syreny alarmowe, taki właśnie dźwięk ciągły, modulowany, trwający na przykład minutę lub trzy minuty, bo w każdym mieście, w każdej dzielnicy są pewne te nie tyle dmuchawki, co, że tak powiem, na budynkach różnych instytucji zamontowane są syreny alarmowe zasilane, czy to sprężonym powietrzem, czy są to buczki elektryczne. Otóż nie wiem, czy w ogóle słuchacie, bo dużo osób wchodzi po tych ulicach, ta młodzież, ci ludzie patrzą wszyscy w telefony komórkowe, nic nie widzą, nic nie słyszą, nie patrzą na znaki na niebie, nie patrzą na, nie obserwują ptaków, nie obserwują roślin, a to wszystko widać, tylko trzeba patrzeć, patrzeć oczami. Cztery razy w roku były ćwiczeniowe sygnały alarmowe. Ja o tym zrobię filmik jutro. Przypomnę Państwu, jak, jak to wygląda, jak odczytywać, jakie są komunikaty. Teraz jest praktycznie co miesiąc, co dwa miesiące, czyli osiem, dziewięć razy w roku są ćwiczenia. Po co to? Czy coś się dzieje? Trzeba się przygotować? To też nie jest tak pies na wodę. Na pewno o coś w tym wszystkim chodzi. I trzecia rzecz, którą chcę jeszcze omówić odnośnie zapasów. Warto zawsze mieć ze sobą w kieszeni, tak jak ja zawsze noszę, albo zapalniczkę benzynową, albo zapalniczkę, albo normalne, zwykłe, słuchajcie, zapałki. I nośmy zawsze ze sobą, słuchajcie, scyzoryk. Ja mam takiego starego Victorinoxa, Victorinoxa, przepraszam, otwierasz do butelek z aluminium, pęk kluczy do różnych rzeczy, słuchajcie, niech ten nóż ma, otwierasz do butelek, do konserw, śrubokręt krzyżakowy i nóż duży, nóż mały. Kto jest zamożny, może się zaopatrzyć w droższy scyzoryk, ten kosztował około stu złotych. Za dwieście trzysta można kupić z kombinerkami, z lupą, z igłą do łatania żagli, piłą do drewna, igłą do patroszenia ryb i tym podobne, i tym podobne. Miejmy to zawsze przy sobie, niech to będzie przypięte w dżinsach, tych, w których chodzimy. I tak samo paczkę zapałek miejmy i małą latarkę. Ja wiem, że w tej chwili latarkę mamy w telefonach, tak jak teraz, słuchajcie. No ale co?
Telefon nam się rozładuje, gdzieś zaleje, albo będziemy mieli tak mały poziom baterii, że będziemy chcieli zadzwonić, jak włączy latarkę, więc miejmy zawsze choćby małą ledową latareczkę w kieszeni. Nie wiadomo, co będzie, być może będzie kiedyś sygnał, będzie jakiś alarm, będzie krótkie uwaga, uwaga, powtórzone po trzykroć, skażenie, bombardowanie, alarm powietrzny i co? Tak jak jesteśmy, będziemy musieli tak wyjść na ten Boży, Boże podwórko, czy ulicę i gdzieś iść, gdzie nas skierują służby. Może nas nie skierują, może musimy, będziemy musieli sami się jakoś ewakuować. Także nie przedłużam, trzynaście minut, jeszcze dwie minuty mam. Co mogę wam jeszcze powiedzieć? Ja zawsze w sobotę mam takie nie tyle prorocze. Ostatnio wiele mi się śni dziwnych rzeczy. Ja wiem, że jest święto zmarłych, ale tak specjalnie nigdy nie obchodziłem tego święta. Bardzo dużo znajomych, przyjaciół i rodzina no śniła mi się praktycznie parę dni pod rząd. Niektórzy, ja nie wierzę w sny, niektórzy tłumaczą, że to jest ostrzeżenie, jak się zmarła osoba śni. Być może tak, być może nie. To jest, że tak powiem, zostawiam wam to do oceny. Powiem tak, świat zmienia się i na pewno nie będzie ku lepszemu. Także bądźmy czujni, ale jednocześnie nie przejmujmy się. Ja się ostresowuję, słuchajcie. Cieszmy się pieskiem, cieszmy się trawą, cieszmy się słońcem, cieszmy się rodziną i bliskimi, że ich mamy. I pamiętajcie jeszcze jedno, nie oddalajmy się od siebie. Jednoczmy się, uczmy się pomagać sobie nawzajem. Postarajmy się, jeżeli mamy rodzinę skłóconą, pogodzić się, bo w kupie siła, gdzie jest organizacja, tym jest trudniej kogoś zniszczyć, zdeptać, jak to się mówi, wcisnąć głową w piach. Także jednoczmy siły, gdyż nie wiadomo, w jakich nam czasach przyjdzie żyć. Także o, za mocna latarka. Jestem tutaj z wami, będę starał się filmiki robić. Nadal, dzisiaj tak krótko, mam parę jeszcze tematów, które bym chciał poruszyć. Także scyzoryki, ogień, zapałki i powerbank, żebyśmy mogli zadzwonić. A jeszcze ci, co mają, to jeszcze niech mają dobre krótkofalówki ze sobą. Tak zwane P M R-ki dobrej mocy. Nie muszą być markowe, ale żeby miały dużą antenę, żebyśmy mogli nawiązać łączność. Pozdrawiam Was. Do usłyszenia. Miłej niedzieli. Cześć.
I nie bójmy się. Filmik jak filmik. Nie po to to robię, żeby was straszyć. To ma być relaks. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów, zachęcam kolejnych. Piszcie w komentarzach, czy wy coś tam też widzicie, coś dziwnego, czego inni nie widzą, czego nie ma w mediach. Dzielmy się razem tą wiedzą. Jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście. Pozdrawiam, cześć.